Przedsiębiorcy tracą swoje pieniądze. Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów nakłada kary i przyznaje rekompensaty. Przedstawiciele handlowi zostają wydaleni z pracy bez otrzymania wynagrodzenia. Jak działa proceder handlu prądem? Zajmijmy się tematem od strony pracownika. Nazywam się Przemek Liszewski, a Ty subskrybuj ten kanał, by być na bieżąco. Zaczynamy! Każda młoda osoba dochodzi w swoim życiu do etapu, w którym trzeba znaleźć swoją pierwszą pracę. Zazwyczaj takich ofert szukamy na znanych portalach ogłoszeniowych, a w obecnych czasach modnym trendem jest praca w marketingu. Oto na jakie ogłoszenia możemy się natknąć. Dla młodego człowieka są to zachęcające tytuły, atrakcyjne warunki pracy, brak wymagań, brak doświadczenia. Praca idealna, prawda? To jeszcze nie jest ten etap, w którym nabieramy podejrzeń. Chociaż w ogłoszeniach nie ma zbyt wielu informacji o firmie, to wygląda to fajnie. Tak naprawdę to jeden wielki przekręt. Ale o tym będzie za chwilę. Entuzjazm pojawia się dzień, dwa dni później. Szybka odpowiedź, zaproszenie na rozmowę w samym centrum miasta. To musi być nowoczesna i dobrze zorganizowana firma. No dobra, ale ja już nie jestem taki młody i nie szukam swojej pierwszej pracy. Musiałem nakłamać trochę w CV. To moje spreparowane CV. Idealny kandydat do tej pracy. Ma za sobą jakieś pierwsze doświadczenia zawodowe, ale generalnie jest świeży na rynku pracy i zainteresowany marketingiem i sprzedażą. Zobaczmy, jak wygląda rozmowa o pracę. Pierwsze wrażenie jest najważniejsze. Siedziby takich firm mieszczą się w centrum miasta, zazwyczaj w tanich biurach przerobionych z mieszkania. Wszyscy ubrani w garnitury. Ma to wyglądać na wysoki standard, wyglądać na osoby, które zarabiają duże sumy pieniędzy. Pracownicy to osoby młode, także panuje względny luz. W tle leci elektroniczna muzyka. Nasze spotkanie rozpoczyna się.
Panie Przemysławie, z ogłoszenia o pracę podejrzewam, za wiele Pan nie wyczytał na temat firmy. Nazywamy się Raiden Polska Energia i działamy w branży energetycznej. Sprzedajemy prąd klientom biznesowym. Umawiamy się z klientami w firmach i po prostu ich pozyskujemy. Drugą opcją jest rozwój pod kątem lidera, czyli osoby, która ma pod sobą innych przedstawicieli i dzięki temu zarabia również dodatkowy hajs. Jak Pana osoby robią wyniki, no to Pan dostaje pieniądze. Jakie pieniądze sprawiają, że wstaje Pan rano i myśli Pan sobie, ale zajebiście zarabiam. Jaka to jest suma? Ile Pan sobie wypracuje, tyle Pan zarobi. Płacimy prowizję bez podstawy z tego względu, że daje nam to po prostu większe pieniądze.
Z rozmowy nie dowiedziałem się niczego szczególnego, ale miała ona na celu upewnić mnie, że to dobra firma, w której można sporo zarobić i szybko awansować. Zostałem zaproszony na drugi etap rekrutacji. Niektórzy bardziej rozgarnięci zapytają o nazwę firmy jeszcze przed rozmową i sprawdzą opinię na jej temat w internecie. Najczęściej pojawia się firma Raiden i dobrze to słowo zapamiętajcie, Raiden, ale nie ma ona nic wspólnego z rzeczywistością. Więc zobaczmy, co internauci piszą o firmie Raiden.
Możemy przeczytać tutaj takie słowa. Oszukują i nie wypłacają pieniędzy. Naciągają ludzi. Pranie mózgu. Wypłaty nie są na czas. To pierwszy znak ostrzegawczy. Zapewne wiele osób z tego powodu rezygnuje. Ale to dobrze, bo zależy im na pozyskaniu bardziej naiwnych osób. Zapewne dlatego rekrutacja jest prowadzona na tak szeroką skalę. Wróćmy do ogłoszeń. Ogłoszeń o pracę jest naprawdę mnóstwo, ale bardziej zainteresowana osoba dostrzeże, że są one dodawane przez tą samą firmę. Który użytkownik dodaje 5 prawie jednakowych ogłoszeń na to samo stanowisko w tym samym mieście. Ten proceder trwa w najlepsze, w największych miastach w Polsce. Drugi etap rekrutacji jest najciekawszy i w pełni obnaża, na czym polega ta praca. Ale zanim cokolwiek coś zobaczyłem, musiałem przejść szkolenie. Szkolenie z kolejną młodą osobą, która tłumaczy nam, czym oni się właściwie zajmują. Dowiedziałem się tutaj, że duże firmy sprzedające prąd, jak Tauron czy PGNiG, dominują rynek, nakładają wysokie marże i generalnie zarabiają masę pieniędzy na zwykłych, szarych obywatelach. Z wyciągniętą dłonią przychodzi firma Fortum, która omija cały proces dystrybucji prądu, sprzedając go bezpośrednio z własnych elektrowni. Zapewne wielu z Was nie kojarzy firmy Fortum. Fortum jest fińskim przedsiębiorstwem, istnieje od 1999 roku, a w Polsce działa od 2003. Jest operatorem elektrociepłowni w Częstochowie i Zabrzu. To duża firma, więc pozwoliłaby sobie na jakiś przekręt. Następnie dowiadujemy się o możliwościach awansu w firmie Raiden. Ile trwa awans ze sprzedawcy na lidera? 2 miesiące. W sumie to prawie każdy obecny w tej firmie jest już liderem i menadżerem, więc kto jest sprzedawcą? Następnie odbywa się spotkanie motywacyjne. Przedstawiany jest ranking, kto i ile pieniędzy zarobił w firmie na sprzedaży prądu.
W Krakowie. Jak ostatnio codziennie nam się pokazuje na grupie, mamy do którego też warto zadzwonić po poradę, jak on to robi, że jednak te umowy są codziennie, że nie traci tego nastawienia. Podpisał dwa punkty poboru, 1210 zł i mamy naszego menadżera.
Jeśli ktoś oglądał Wilka z Wall Street, to wyglądało to podobnie, a przynajmniej tak się czułem. Z tym, że z polskim budżetem, a zamiast DiCaprio główną rolę grał pan Karolak. Ruszamy na miasto, by pobijać kolejne rekordy sprzedażowe w firmie Raiden. Praca polega na wyszukiwaniu firm przez Google Maps z przydzielonego rejonu. Handlowcy pracują za pomocą swoich własnych telefonów i na swój własny rachunek, także jeśli chodzi o wydatki na paliwo, samochód i komunikację miejską.
To auto jest służbowe, czy to...
To jest moje. Auta służbowe są raz, dwa, ale żeby dorwę to służbowe, muszę sobie spalić.
No, ale jak to twoje auto, to za paliwo też sobie musisz płacić, tak?
No tak, ale tak, no tak.
Tyle kosztuje, nie? Tyle wpłata kwalifikacji.
Zarabiają tylko za w pełni podpisaną umowę z przedsiębiorcą na sprzedaż prądu, a prowizja wynosi od 400 do 1000 zł. Wypłaty realizowane są za umową o dzieło, które nic nie gwarantują. Liderzy też sprzedają. Każdy sprzedaje. Przybywa jedynie awansów i obowiązku szkolenia nowych pracowników. Przed sobą jest jedynie wizja otwarcia własnego biura w jakimś mieście, do czego nigdy nie dochodzi.
Ja to robię w przyszłości, no chcę po prostu awansować, nie? Muszę spełnić kryteria pewne, tak? Muszę pokazać, że potrafię szkolić ludzi, muszę pokazać, że potrafię sprzedawać.
Nie ma tam nikogo, kto pracuje w Raiden więcej niż pół roku.
To jest mój czwarty miesiąc.
Bo w końcu ktoś albo przejrzy na oczy, albo nie otrzyma swojej wypłaty. Choć jest już kontrowersyjnie, zobaczmy praktyki sprzedażowe. Kiedy klient dowiaduje się o firmie Fortum? Sprzedawcy przedstawiają się jako osoby z elektrociepłowni, nie podając nazwy firmy, a swoimi odpowiedziami wręcz wprowadzają w błąd klienta, myślącego, że dzwoni ktoś z Tauronu.
Dzień dobry, z tej strony, tak, z elektrowni. Tu chodzi, tak tam panu o tych taryfach, nie? Jakby tam pan dostał już pisma o podwyżkach, albo by pan zaczęły przychodzić wyższe rachunki, to pan może się kontaktować, zobaczyć.
Przedsiębiorcy są zachęcani do spotkań ofertą bezpłatnej konsultacji doradcy energetycznego.
My tutaj też mamy taką akcję od nas, od naszej firmy, że po prostu też was po prostu informujemy, jakie taryfy możecie wybierać sobie i tak dalej, nie?
To bzdura. Handlowcom zależy na zrobieniu zdjęcia lub skanu faktury, co w Raiden jest dowodem odbycia spotkania. Następnie przechodzą do sprzedaży. Dopiero tutaj pojawia się firma Fortum. Plakietki wypełnione pisakiem i schludny ubiór.
Jak wy się nazywacie, jaka firma?
Fortum. To jest firma, która ma elektrownię podstawową, gdzieś tam jej produkcję, nie?
Rzadko kiedy ktoś decyduje się na podpisanie umowy tak od ręki. Przedsiębiorcy nie są głupi, chcą zobaczyć wzór umowy i potrzebują trochę czasu na zastanowienie się. W Raiden sprzedawców uczy się tego, by umów do wglądu nie dawać, bądź przesyłać inne kopie umowy, a czas potrzebny do zastanowienia się gra tylko na niekorzyść sprzedawcy. Niestety, jeśli się wytrwale szuka, to znajdzie się naiwniejszą osobę, która da sobie jakąś umowę wcisnąć. Czy sprzedawca zostawił kopię umowy klientowi? Nie. Jak ktoś ma wypowiedzieć umowę, której nie ma? Ta osoba coś podpisała i nie ma na to żadnego zabezpieczenia. Sprzedawca teraz może sobie dowolnie pozmieniać kwoty w umowie. Nigdzie też nie pojawia się Raiden. Umowy są podpisywane bezpośrednio na Fortum Marketing and Sales Polska S.A. Wszyscy są czyści. A co na to Fortum? Skontaktowałem się z rzecznikiem prasowym firmy Fortum, któremu zadałem 3 pytania. W jakim zakresie Fortum współpracuje z firmą Raiden?
Czy przedstawiciele Fortum są świadomi, jakie praktyki sprzedażowe stosują pracownicy tej firmy i jednocześnie czy Fortum jest świadome warunków pracy w Raiden? Dlaczego po tylu negatywnych opiniach i komentarzach, zwłaszcza w kontekście działań firmy Raiden, Fortum nadal z nimi współpracuje i nie reaguje na ich nieuczciwe praktyki biznesowe? Otrzymałem bardzo krótką i zdawkową odpowiedź, także nikt tematem nie wydaje się przejmować. Posłuchajcie. Wszyscy partnerzy biznesowi Fortum są zobowiązani do postępowania w sposób profesjonalny i etyczny. Przede wszystkim muszą przestrzegać postanowień kodeksu postępowania dla dostawców Fortum. W przypadku doniesień o niewłaściwym postępowaniu wyjaśniamy sprawę i w razie potwierdzenia zarzutów wyciągamy konsekwencje z zakończeniem współpracy włącznie. No cóż, to nie jest odpowiedź na moje pytania. Więc to ciche przyzwolenie Fortum na działania Raiden? Przedstawiają się jako Raiden Polska Energia, ale taka firma nie istnieje. Istnieją za to przeróżne spółki i działalności, często już nieaktualne, bo najłatwiej albo zmienić nazwę, albo otworzyć nową spółkę. Za to aktualnie prężnie działa spółka MPR Group, której założyciele i udziałowcy są powiązani także ze spółkami Better Place, Azymut, HR, CP Corpro czy ProEnviro. Te same osoby działają także w fotowoltaice. Raiden i Sunsolar w jednym miejscu? Niestety ich strona od kilku dni nie działa. Pod tym samym adresem co MPR Group działa także spółka SP, od której docieram do kolejnych dwóch powiązanych z procederem firm. Prezes zarządu SP jest także powiązany z fundacją pomagającą chorym dzieciom. Próba ocieplenia wizerunku czy kolejny biznes? To wszystko to spółki o najniższym kapitale zakładowym i zapewne będą powstawać kolejne. Ale Raiden to nie tylko spółki. To też jednoosobowe działalności gospodarcze, jak ogłaszająca się firma Marek Brzeski, Mark Neto. Ale chyba najbardziej znanym podmiotem jest Crown Pro Łukasz Gołda, który jeszcze do niedawna na portalu LinkedIn tytułował siebie założycielem Raiden. Po tym jak zacząłem interesować się tematem, CEO Raiden zniknęło z sieci. Czas na nową nazwę? Fakt jest taki, że Raiden to ściema. Stoi za tym wiele różnych podmiotów, lecz ludzie i ich działania są takie same. Nie zależy im na utrzymaniu pracownika. Oszukują młode osoby, wkładając im do głowy nieprawdziwe informacje, a później przez brak wypłaty kończą współpracę. To też brak warunków i narzędzi do pracy, przekładanie kosztów pracy na pracownika i umowy śmieciowe. Ten film powstał w celu uświadomienia młodych ludzi, jakie zagrożenia czekają ich na rynku pracy. Niech wizja posiadania pieniędzy nie zszarga naszej moralności, bo ten proceder z moralnością i uczciwością nie jest w żaden sposób związany. Czy będziesz czuł się z tym dobrze, widząc stan swojego konta, ale wiedząc, w jaki sposób te pieniądze zarobiłeś i czyją kieszeń dodatkowo zasiliłeś? Jeśli dotarłeś do tego momentu, napisz proszę w komentarzu o swoich własnych doświadczeniach lub oszustwach, które znasz. Zachęcam do dyskusji. Do zobaczenia!